Witam wszystkich na moim kanale. Albania w ogniu, ale proszę Państwa, to są tematy, które nikogo nie interesują. Również moje psy, no moje, nie moje, przyszły tu ze mną na tą górkę. Też nie widać u nich zdenerwowania. Natomiast, proszę Państwa, duże zdenerwowanie i konsternację zauważyłem w mediach niemieckich i podobno również Zełenski no, jest bardzo zaniepokojony tym, że Donald Trump i Władimir Putin mają spotkać się na Alasce po to, aby negocjować sprawę Ukrainy. Proszę Państwa, negocjacje te, tak jak <laughs> mówię, mają odbyć bez udziału Ukrainy i Unii Europejskiej, dlatego też ta wielka konsternacja, wielkie zdziwienie, no i proszę Państwa, obawy, że Donald Trump z Putinem mogliby się dogadać nie tylko w tej sprawie, ale może i w innych sprawach. Tym niemniej tutaj no, pojawiły się też takie teorie konspiracyjne, spiskowe, że Donald Trump może wykorzystać to miejsce, a więc Alaskę. To jest, proszę Państwa, terytorium w tej chwili amerykańskie. Było kiedyś rosyjskie, ale jest amerykańskie. No i na terytorium Ameryki Donald Trump ma prawo zaaresztować Władimira Putina, gdyż ten na podstawie podejrzeń jest poszukiwany listem gończym przez światowy, proszę Państwa, sąd, nie, najbardziej niezależny na świecie, którego w sumie Amerykanie nie uznają, no, bo ten sąd również ściga Bibiego Netanyahu, ale no, to jest, proszę Państwa, inna historia. Władimir Putin może właśnie na tej podstawie być aresztowany na terytorium Stanów Zjednoczonych. Może też ulec jakiemuś wypadkowi albo jakieś trzęsienie ziemi. Proszę Państwa, wszystko jest możliwe. Alaska to jest no, nieobliczalny punkt na świecie. Władimir Putin powiedział, że tam się spotka z Trumpem. No, jest to trochę związane z pewnymi niebezpieczeństwami, jest jakieś ryzyko, ale na szczęście no, ta Alaska leży blisko, bardzo blisko Rosji i pewnie Władimir będzie odpowiednio zabezpieczony i chyba do takich incydentów nie dojdzie. Bardziej prawdopodobne jest to, że może ten zimny klimat doprowadzić do ciepłych rozmów i tego boją się zarówno Zełenski, jak i Unia Europejska, że poza ich plecami może dojść do jakiegoś porozumienia, które może mieć fatalne konsekwencje dla Europy, która zainwestowała już setki, nie milionów, miliardów po to, aby Ukraina mogła odzyskać swoje tereny, aby zainstalować tam demokrację i ewentualnie rozszerzyć NATO. Wygląda, że będzie troszkę inaczej. Wygląda, że te ziemie, na których stanęła stopa rosyjskich żołnierzy, już nigdy nie wrócą do Ukrainy, że również z podłączeniem Ukrainy do Unii i do NATO również może ten projekt ulec zachwianiu, a stosunki między USA a Rosją mogą się na tym zimnym kontynencie ocieplić. I to byłby, proszę Państwa, cios, którego ta zielona, komunistyczna elita w Unii Europejskiej, no, będzie miała ciężko, ciężko się pogodzić z takim obrotem sytuacji. No, zobaczymy, zobaczymy. Na razie tutaj w Albanii, tak jak mówię, jest ciepło, jest nawet gorąco, ale nikogo to nie interesuje. Wszyscy patrzymy na przyszły piątek i na Alaskę. Co tam się wydarzy? Sam jestem ciekaw. Zuzia.